Żadnego szacunku. Jakie to smutne.
Jest dowodem na istnienie magnetyzmu zwierzęcego.
Jestem mądry. Trenowałem z gazetą i umiem czytać.
Jest jedyną uczciwą istotą w całym Las Vegas.
Kocham życie w Las Vegas i nie pragnę innego. Mam tutaj wszystko.
Dostarcza rozrywek nie tylko zwierzętom.
Poszycie psie jest fantastyczne. Las Vegas to jest właśnie to.
To Rover Dangerfield.
Hej, dzieci, co słychać?
To pies z wielkiego miasta, który znalazł się daleko od domu.
O, przepraszam, jestem tu obcy.
Bardzo, bardzo daleko.
A! Ja na farmie chyba zmienię imię na Burek. Jaka rozmowna.
Jego życie to ciągła walka.
Odejdź zaraz od tych kur.
Oto mój kumpel.
I przygoda.
Czy wy mnie nie mylicie z czerwonym kapturkiem?
Dokonuje wielkiego odkrycia, że na świecie istnieje prawdziwa miłość
Kto to jest? Porzucę dla ciebie kość. Dziś wiem, że byłaś moim snem. Bo gdy ujrzałem cię, zawrzała we mnie krew i zapłonęło serce me. Hej, ty tam! Kto ci kazał się tak drzeć?
i prawdziwa przyjaźń.
Bierz to, szukaj!
Chcesz, to sam biegaj.
To Rover Dangerfield, pies, którego nikt nie szanuje.
Żadnego szacunku.